Jak?
I lecimy! Kurza melodia. Za pięć sekund się dowiesz wszystkiego.
Jak mam wykonać moją misję?
No, zasadzka polega na tym, że ja, jest, ja jestem rozpindzielony.
No.
O, widzisz? Na czerwono to jest, to jest...
Ach, wow.
I ty mnie atakujesz z boku.
To jestem jak z boku. To, a ja jestem, ja tobie zasadzkę robię, czy ty na mnie?
Z... Ty mi robisz zasadzkę, ja się bronię.
A, czyli ja muszę armię ustawić, żeby ciebie zaatakować.
Tak, no, daję ci fory, bo musisz mieć jakieś u mnie, wiesz.
No tak, tylko że widzisz, jak ja to, to może inaczej to sobie wymyślił.
No. A, ale spokojnie.
No na razie mam las.
Ja na razie nic nie widzę. Gotowy? Uwaga.
To tylko taka zapowiedź, rozpocznij grę.
Jest!
Już jest.
Jednak! Widzisz? Ale zajebi... zarąbiście to wygląda. Faktycznie. I teraz się zaczyna ogień w szopie. Proszę państwa, na to wszyscy czekali.
No,
Wow!
no dobra, ale co ja mogę tutaj zrobić?
No nie za bardzo, nic. Dobra, biorę konnicę. Uciekam. Chłopaków, chodźcie. Ty jesteś, widzę, w czarnej dupie.
Tak, ja nie wiem, co tu się dzieje. Dla mnie to jest nie do ogarnięcia.
Też se wziąłeś tego chłopczyka, co ja, ale jazda. <clears throat> Źle to rozegrałeś. Powinieneś na mnie natrzeć wszystkimi z wszystkich stron. Ale dobra.
Na, naraz.
Następ... Tak, następnym razem będziesz wiedział, co zrobić. Widzisz, ja się rozproszyłem i w ten, i w ten sposób nie masz już żadnych szans ze mną, nie?
Nie no, no tak.
No się masz, no ale wiem, że przegrasz, bo...
Ale, ale ginę, no.
准备好面对坚不可摧的力量吧！
Gdzie są te moje oddziały? One chyba po lasach się pochowały.
Dawaj, Lu Bu, dawaj ich! Pięknie, zobacz, co on zrobi z tobą. <laughs> I rock and roll, motherfuckers. Nie, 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 Diana, nie, wy, nie wyłączaj. Ktoś ze mną zawalczy? A czemu?
Ale dlaczego moi się wycofują?
A, a dlaczego ty sobie wziąłeś takich samych jak ja?
Odrzuć.
No bezczelny.
Aha, czy to dziwne to wyszło?
No nie, takich samych lolków wziąłeś co ja.
Ale widzę, że atakują cię.
O, ma, mama przyszła już do nas.
Wow, to macie tą zabawę.
Dobra, widzę, że już po tobie.
Kurczę, jak to się zdarzyło?
Ale spoko. Oj, widzę, że walczymy. Dobra, poskładaj go.
Kto to przyszedł? E, to spoko.
Opa, a twoi wychodzą jakoś z lasu jeszcze.
Co ty tam wiesz?
Dziwne, że twoi zawsze wygrywają. Nie rozumiem tej opcji.
Ale jaja.
Ale o co tu chodzi? Zawsze moi się wycofają. Ty jakiś poziom zmieniasz ich chyba. A i wszyscy moi już w, w rozsypce są.
Słuchaj. Słuchaj, bo ja wziąłem bandytów.
A co to ma do rzeczy?
No. Że są kozakami.
No, nawet mój dowódca przegrał z twoją piechotą. Ja nie rozumiem tego.
Co ty powiesz?
Jakim to cudem?
Dawaj, Lubu, pokaż, pokaż na co cię, co, na co cię stać, Lubu. Może się nie przyrąbał jeszcze. Dobra, wie, wjeżdż, wjeżdżać.
Nie no, to jest jakiś cyrk.
Wjeżdżamy w nich, patrz. O, ależ piękne to było. Zostałeś po prostu sprowadzony na parkiet. I co?
No właśnie, jak to się stało?
Coś ten pobyt w szpitalu ci nic nie dał.
No masakra jakaś. Jeszcze z lasu wychodzą jacyś dzicy.
<laughs> A ty...
To ty pochowałeś ich po lesie?
A ty pamiętaj, że... Że mnie atakowałeś.
No właśnie, jak to się... Ja cię atakowałem?
Zheng Jiang wygrywa. Ależ skróciła go o głowę.
Wow.
No i dobrze.
溃不成军。
No nie, aż niemożliwe.
Pięknie.
Armię miałem idealną, ale przegrałem.
Tak ci się to tylko wydaje, chłopie.
做好准备，鼓起勇气。
Jak to się wydarzyło? Popatrzcie, że wszyscy moi zginęli.
<laughs> Jazda, jazda, naprawdę. No nic, musisz potrenować. Jesteś naprawdę słaby. Jak taki, jak jeden z puszek.
离胜利 又近了一步。
Taki puszka jest. To jest cienias.
Ale pa, oni chodzą, biegają, a moi się tylko wycofują. I właśnie nie rozumiem dlaczego.
O kurde, ale splądrowali łuczników i poprawka.
Ale ja tego nie rozumiem, dlaczego to tak się wydarzyło.
No jak? No przecież jestem lepszy. Co tu rozumieć?
Ale na tym to polega. Po prostu zła, z, dobre oddziały atakowały na dobre, no.
No tak.
A przegrałem.
Jeszcze wziąłeś takich samych jak ja. To jest ciekawostka.
No.
Czyli jednak można przegrać.
Czyli uczę się. Powoli.
No wszystkich wybiłem do pnia.
No.
Strata...
Miałeś, mia, miałeś dobry gest.
Strata... Powiem ci tak, strata czasu.
Więc zasadzka, zasadzka zamieniła się w porażkę.
Tak, dałem ci fory, a tu nic. Możesz być znowu w zamku, chcesz? Następną bitwę w zamku?
W zamku.
Dam ci, kurczę.
Ale jakiś taki mniejszy zamek. A nie, duży to lepiej. Dobra, zróbmy jeszcze jedną bitwę.
Czekaj, widzę, że jeszcze cię muszę troszkę pogonić.
Ale mogłem dać zatrute pociski. Ale nie użyłem tych zatrutych.
Ło!
I nawet...
Kurczę byk, nawet on ma zarąbiste ciosy. No dobra, tu jest wyczyszczone pole, dziękuję bardzo, zakończona runda. No nic, tego się spodziewałem. Patrz, jakie straty straszne masz.
A gdzie są straty? To siedem tysięcy?